Te dwa urocze urwisy to Kon i Brawura. Szczeniaki odważne, radosne i pragnące kontaktu z człowiekiem. Ciemniejszy pysk z krótką sierścią na uszach to Kon. Jaśniejszy pysk z długą sierścią na uszach to Brawura. Mają chęć odkrywać świat, uczyć się nowych rzeczy i teraz właśnie jest na to czas. Niestety w schronisku mają ograniczone możliwości. Kontakt z ludźmi mają przez osiem godzin w ciągu dnia. To zdecydowanie za mało. Maluchy potrzebują właścicieli, którzy pokażą im świat i mądrze poprowadzą je przez życie. Mają około trzy miesiące, są odpchlone, odrobaczone, zaszczepione i zaczipowane. Podstawowym wymogiem, jaki stawiamy adoptującym, jest obowiązek kastracji lub sterylizacji szczeniaków, gdy osiągną odpowiedni wiek. Ta dostojna suczka w typie owczarka belgijskiego to Freja. Do schroniska trafiła wycieńczona, w ciąży, prawdopodobnie po dość długiej tułaczce. Ślady na pysku wskazywały, że już wiele przeszła w życiu. Od początku ma bardzo duże zaufanie do człowieka. Największą wartością jest dla niej spokój i stabilizacja. Przez to rzadko chce wychodzić na spacery, nie chce spuścić z oka schroniska. Stało się ono jej ostoją. Podejrzewamy, że Freja boi się, że po raz kolejny straci grunt pod łapkami. Jest bardzo wdzięczną, wierną suczką. Jesteśmy pewni, że do nowego domu wniesie wiele radości. Szukamy osoby, która wynagrodzi jej przykre doświadczenia. Szukamy wspaniałego domu na zawsze. Freja akceptuje psy. Nie znamy jej stosunku do innych zwierząt. Ze względu na jej charakter szukamy dla niej spokojnego domu, najlepiej z ogrodem, bez małych dzieci. Freja ma około siedmiu lat. Jest odpchlona, odrobaczona, zaszczepiona, zaczipowana i wysterylizowana. Kontakt w sprawie adopcji w godzinach pracy schroniska pod numerem telefonu sześćset sześćdziesiąt siedem siedemset sześć sześćset siedem lub do wolontariuszki o dowolnej godzinie pięćset jedenaście sześćset siedemdziesiąt dwa czterysta trzydzieści sześć lub pięćset trzydzieści pięć dziewięćset trzydzieści sześć zero sześćdziesiąt. Adoptując psa ze schroniska pamiętaj, że opis, który właśnie usłyszałeś, dotyczy zachowań psa w warunkach schroniskowych. W nowym domu zachowanie psa może ulec zmianie.